Stawia następujące wydarzenie. Bohater tej powieści w pewnej chwili staje przed obrazem martwego Chrystusa. I po krótkim dialogu z innymi uczestnikami tej sceny bohater tej książki, książę Myszkin, mówi zdanie, które staje się potem motywem rozważań całej tej narracji. Mówi krótkie zdanie. Piękno zbawi świat. Piękno zbawi świat. To mówił Myszkin Dostojewskiego, stojąc przed obrazem martwego Chrystusa. Piękno zbawi świat. I my dzisiaj, stojący na progu pustego grobu, może chcielibyśmy powtórzyć to samo. Tylko nam dzisiaj, ludziom XXI wieku, bardzo trudno jest opisać piękno, trudno jest żyć w piękny sposób, trudno jest piękno przeczuwać. Podobne doświadczenie też stało się dzisiaj udziałem właściwie wszystkich świadków pustego grobu Jezusa Chrystusa, których podaje nam Ewangelia. Zobaczcie, w tych ludziach panuje prawdziwy zamęt. Maria Magdalena idzie do grobu Jezusa, by namaścić Jego ciało. I nie znajduje Jego ciała. Tysiące myśli przebiega przez jej umysł, więc biegnie do uczniów, którzy również znajdują się w poważnym zamęcie. Przez tyle lat słuchali swojego mistrza, uważali go za mędrca, widzieli w nim jakąś wewnętrzną siłę, a przez ostatnie godziny widzieli go w Ogrójcu, stchórzyli. Potem mówiono mu o śmierci męczeńskiej na krzyżu, tylko Jan tak naprawdę widział bolesne ciało swojego mistrza. Zamęt ich duszy jest ogromny. I czy my dzisiaj, siostry i bracia, ludzie XXI wieku, ludzie tej epoki, nie doświadczamy podobnego zamętu? Jesteśmy w jakimś sensie dziedzicami tych uczniów, którzy stanęli na progu pustego grobu z ogromnym zamętem w myśleniu i z ogromnym zamętem w duszy. Ten zamęt również dotyczy tego, kto lub co ma zbawić świat. Wielu z nas myśli, że istnieje tylko jedna kategoria piękna. Piękno zmysłowe. Dziś dla nas, ludzi współczesnych, wydaje się, że piękno jest tylko tym, co możemy dotknąć i co w dotyku sprawi nam przyjemność.
Że piękne jest tylko to, w co możemy się ubrać, co możemy skonsumować, przywłaszczyć sobie lub czego możemy pożądać. Tylko dzisiaj w takich kategoriach wielu, wielu z nas postrzega piękno. I takie piękno, którego możemy dotknąć, skosztować, używać, bardzo szybko się kończy. I stajemy w ogromnej pustce i zamęcie, dokładnie jak ci uczniowie Jezusa w pierwszych chwilach po odkryciu pustego grobu. Ale drodzy bracia i siostry, istnieje jeszcze inne piękno, którego uczniowie doszukali się po kilku chwilach refleksji, po kilku chwilach kontemplacji pustego grobu. Piękno zmysłowe szybko przemija, ale istnieje jeszcze inne piękno, piękno boskie. I tak naprawdę to przeczuli w swoim sercu uczniowie Jezusa, szukając Go o poranku trzeciego dnia. Czym było dla nich zmartwychwstanie Jezusa? Ujrzeli Go zupełnie nowym. Ujrzeli Go całą potęgą swojego wnętrza. Przeczuwali już piękno swojego Mistrza podczas przemienienia na górze Tabor. Ale to, gdy ujrzeli zmartwychwstałego, przewyższyło wszystko, co wcześniej o Nim wiedzieli i wszystko, co w Nim widzieli. To była chwila zmartwychwstania, czyli odsłonięcia przed uczniami boskiego piękna ich Mistrza, którego nawet nie spodziewali się oglądać w swoim życiu. Taki jest Bóg, siostry i bracia. Bóg jest prawdziwym pięknem. Szukamy często Pana Boga w różny sposób. Nie spodziewamy się, że Bóg jest tak piękny, jak odkryli Go o poranku trzeciego dnia uczniowie. Abyśmy to mogli lepiej zrozumieć, sięgnijmy do doświadczenia osoby, która kilka lat spędziła w Płocku i która była osobą bez większego wykształcenia, ale była osobą ogromnej wrażliwości. Taką wrażliwość muszą mieć uczniowie Chrystusa o poranku zmartwychwstania. Mam na myśli Faustynę Kowalską, która żyła tutaj w Płocku, w naszym mieście, na Starym Rynku. I w swoim dzienniczku, słynnej książce Faustyna pod numerem 343, po jakiejś chwili modlitwy zapisuje następujące zdanie, które dla wielu z nas może być zdziwieniem, podobnym do zdziwienia uczniów o poranku zmartwychwstania. Tak zapisała Faustyna. O piękności niestworzona, kto Ciebie raz pozna, ten nic innego kochać nie może. Czuję otchłań swej duszy bezdenną i nic, nic jej nie wyrówna, jeno sam Bóg.
Czuję, że tonę w nim jako jedno ziarenko piasku w bezdennym oceanie. Czuję, że nie ma ani jednej kropli krwi we mnie, która by nie płonęła miłością ku Tobie. O kim mówi Faustyna Kowalska, siostry i bracia? O piękności niestworzona. Mówi o Bogu. O tym samym Bogu, którego odkryli trzeciego dnia uczniowie, biegnąc w zamęcie zmysłów, w zamęcie myślenia do pustego grobu. Odkryli Boga pięknego, jakiego nigdy jeszcze nie spotkali w swoim życiu. Istnieje i takie piękno, siostry i bracia. Nie bój się, jeśli idziesz za Bogiem, całym swoim wnętrzem, z całej swojej duszy, jak uczy nas katechizm. Nie idziesz za starcem, który jest może i mądry, ale patrzy na nas z odległości ołtarzy i jego mądrość czasem jest tak wysoka, że do niczego nam się w życiu nie przydaje. Nie idziesz za starcem, idziesz za Bogiem, który jest piękny. I nie bój się, jeśli idziesz za Bogiem z całej duszy, w swoim życiu. Szukasz Go, biegniesz do Niego. Nie idziesz za Bogiem, który jest policjantem, który pilnuje cię na każdym kroku, nakazem i zakazem, czy robisz dobrze, czy robisz źle. Nie za takim Bogiem idziesz. Nie bój się, jeśli biegniesz ku Bogu jak dzisiejsi uczniowie o poranku zmartwychwstania. Nie idziesz za Bogiem, który jest sędzią, który cię dokładnie rozliczy z twoich pacierzy, z twoich pobożności. Nie za takim Bogiem idziesz. Biegniesz ku Bogu, który jest żywym pięknem, pięknem, jakiego nigdy świat nie przeczuwał i poza Bogiem nigdy świat nie odkryje. Bo Bóg jest wieczną młodością. Bóg jest odwieczny, nie męczy się i nie starzeje. I dlatego również Boga można opisać tą kategorią, kategorią piękna. I to, co od Boga pochodzi, również jest piękne. Oczywiście nie jest piękna jakaś nawiedzona dewocja czy egzaltacja, ale piękna jest modlitwa. Przepiękne jest życie duchowe, prowadzone autentycznie i w prawdzie. To jest piękne. Owszem, nie jest piękny jakiś rygoryzm, kiedy człowiek ciągle boi się jakichś zakazów i nakazów. To nie jest piękne. Ale piękne jest życie moralne, ład sumienia, harmonia wewnętrzna człowieka. I owszem, nie jest piękna jakaś fanatyczna ideologia płynąca z religijności zupełnie źle pojmowanej. To nie jest piękne. Ale piękna jest harmonia rozumu w chrześcijaństwie, który porządkuje świat i z tego porządku powstają całe społeczeństwa. Na szczęście do dzisiaj jeszcze istniejące i daj Boże, będące w tym świecie nadal.
Za takim Bogiem idziesz, jeśli biegniesz ku Niemu o poranku zmartwychwstania. Nie za starcem, nie za sędzią, nie za policjantem. Za Bogiem, który jest żywym pięknem. O piękności niestworzonej. Kto Ciebie raz pozna, ten nic innego kochać nie może. Drodzy bracia i siostry, piękno zbawiło świat. Więc bądźmy piękni w swoim życiu, a z pewnością będziemy zbawieni. Amen. Ze szczególną mocą teraz poranek zmartwychwstania wyznajmy naszą wiarę.